Witajcie. Dobra. To co, szóste piętro przed nami. Sztandar wznieś. Grę załaduj. Bez przedłużania. Lecimy. Niebo czerwone jakby krwią zalane. Aha, tu będziemy potrzebowali klucza. Ok. Wyśmienicie. Malutki pokoik, to jakiś chyba karcer. Zamknęli chłopa w karcerze. Proszę bardzo. Jakiś poziom z ukrytym dostępem tam jest. Zaraz obadamy tutaj wszystkie ściany. A nuż trafimy. Wstęp wzbroniony. O kurde. No jak tu sekretu nie będzie, to ja nie wiem. Kolejny labirynt. Kolejne złoto, które pcha nas do przodu. Ściany są dość blisko siebie, to można je wszystkie ostukać. O kurde, zgubiłem się. Tutaj mam iść, tak? Tak. Dobra. To są niezłe jaja. I weź się teraz połap, które ściany już ostukałem, a które nie. To ja się tutaj zgubię w sekundzie. Mhm. Chodź, chodź. Dobra, idziemy tam. A, okej. W takim wypadku idziemy tu. Jezu, jak nie lubię takich labiryntów, naprawdę.
No i dupa. Dupa zbita. Ogar, pytałeś tam w komentarzu, czy udało mi się skończyć jakąś mapkę na 100%. No to powiem ci, że tak. Zawsze na końcu odcinka pokazuję tam podliczone te punkty. No i tam jest pokazane, na ile procent ukończyłem dane piętro. Dwa razy mi się to udało. No może trzy. Nie wiem. Nie pamiętam. O, łapie. No ale tak, z reguły mi się to nie udaje. Żadny halt. O. O skurwysyna. Matko jedyna. No ale to nie był sekret, prawda? To raczej sekret nie był. Dobra, zapiszemy sobie. Mamy zapisane i teraz trzeba ładnie, sprawnie wrócić. Co? O Jezusie słodki chłopie. Ja nie wiem, co dzisiaj jestem taki przestraszony, ale... Nie, może to czerwone niebo tak na mnie działa. Znaczy niebo, sufit w sumie. Ale fajnie to taki kontrast tworzy. Idziemy tam? Dobra. Jeśli tu będzie trup, to dobra. To tu byliśmy, tak? Byliśmy, okej. Idziemy zatem tutaj. Chyba. Chyba idę dobrze, nie wiem. Nie, nie idę dobrze. To już zupełnie na ślepo ja to tak idę, żeby iść, ale... No bo ja nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. Jak stąd wyjść. Bo to jest prawdziwy labirynt.
Ze swoimi odnogami. O, jest, dobra, wyszedłem. No, może też co sobie zapiszemy, żeby nie trafić z powrotem do tego. Pewnie było tam z 5 sekretów, no ale trudno. Sami wiecie, jak to wygląda na moich odcinkach. O, był tam ktoś? Czy mi się wydawało? Tam jakoś się będziemy musieli też dostać. Nie odpuszczę. Może ty nam powiesz, jak się tam dostać. Słuchajcie, ta ściana łączy się z tym przejściem, a te drzwi wydają się... O, dobra, oddzielny pokój. Tutaj trzeba się skupić na tych ścianach, bo mogą nas zaprowadzić właśnie tam do tego ukrytego poziomu. Że tak to ujmę. O, jest. Dobra. Chyba jesteśmy na dobrej drodze. Skurwiel nawet się nie odezwał. Widzieliście to? Cwaniaczek. Nie odezwał się. No ale dobra, to się nic nie stało, bo akurat nie tu mam apteczkę. Jedną, drugą. Z jednej skorzystamy. Zapiszemy sobie oczywiście. Tak. Hop, hop. Cyk, fuch. Jak to mówią. Słuchajcie, muszę jeszcze coś zobaczyć. Ci. Julius, byłem dzisiaj na twoim kanale. Widzę, że masz tam kilka ciekawych serii, które na pewno mnie zainteresują. Zacząłem oglądać serię z trylogii. Fajnie to zrobiłeś, że podpiąłeś to jako trylogię. Od Heretika 2 Hekseny. Na pewno będę oglądał bardzo, bardzo chętnie. Nie wiem, czy...
Jako że Heretika znam mniej więcej, jak wygląda parę jego poziomów. Tak Hexena widziałem, tak jak już wspominałem w poprzednich odcinkach, że Hexena to tak znam pobieżnie. A Hexena dwójkę to już w ogóle nie kojarzę. Aha, stąd przyszedłem, idziemy teraz tu. Widzę cię. Widzę cię, chłopie, nie ma przede mną ucieczki. Także fajnie, że ktoś to nagrał w całości. O ty kurwa, chamie. Wybuch? 43%. A apteczka była. A apteczka była tutaj, tak. Widzicie? Już coraz lepiej kojarzę. Już coraz lepiej kojarzę, gdzie byłem, co robiłem. No chyba, że to jest kwestia budowy tego poziomu akurat, nie, bo wydaje się taki bardzo, bardziej klarowny. O kurwy syn, ja jebie! Chłopie! Chłopie! Pewnie przestraszyłeś się tak samo jak ja. Ale niestety. Ja byłem szybszy. A ty zapłaciłeś za swoje guzdrajstwo. Ci kurwa dam. Chamie. Dobra. Dużo żyćka to sobie zapiszemy może. Okej. Dobra, zapiszmy sobie jeszcze. Dobra, to nie ma co. Skąd żeś się tu wziął, chłopie? To ja tutaj nie byłem chyba, tak? Skąd ja się tutaj wziąłem? O, to jest pytanie. Mhm. A kluczyk mamy. Okej. O, żyćko właśnie wpadło, nowe. Kolejne, bardzo ładnie. Jest kluczyk, ale kluczyk nie do tych drzwi. Proszę, drodzy, drodzy moi. Poczekajcie. Okej. Człowiekowi w spokoju... Ja pierdolę. Człowiekowi w spokoju nie dadzą nagrać. O jak ja biedny, prawda?
Dobra, lecimy dalej. Czyli tam nie mogliśmy wejść. Ten klucz nie jest do tych drzwi. Dobrze mówię? Czy coś pomieszałem? Czy to mi się przyśniło? Sprawdźmy to, żeby nie było później niedomówień. Ale aha, stąd przyszedłem, tak? Słuchajcie, ja mam taki pomysł, żeby się jeszcze wrócić, bo tam były kolejne drzwi. Jeszcze inne drzwi na tym rozwidleniu. Chyba za tymi drzwiami, prawda? Tak, tutaj przyszedłem, tu byłem. Tak, tu były te apteczki, tu byłem. Ale tu chyba nie byłem, tak? Czy tu byłem? Nie byłem, tu nie byłem. O, sztandar. No, tu nie byłem. To tu jeszcze pójdziemy, bo może tutaj są drzwi, które da się otworzyć. Chyba że tamte drzwi, które otwieramy złotym kluczem, są tam przy wejściu, przy początku. O, proszę bardzo. Tam przy początku rundy. Bo tam też były koło obrazu Adiego. Bardzo możliwe, że to o to chodzi. Proszę bardzo, jeszcze kolejny kluczyk. Wyśmienicie. Dobrą było decyzją to, żeby się cofnąć. Aha. Aha. Czyli i tak. I tak bym tu przyszedł. Dobra, dobra, mniejsza o to. Ważne, że mamy komplet kluczy. A tutaj są te drzwiczki. Proszę bardzo. Zdychaj! Chłopie. Uspokój się. Poczekajcie chwilkę. Dobra. Kurwy synie. Albo mi się wydaje, albo tam jeszcze była apteczka, nie? W sensie gdzieś tutaj. Była czy nie była? Czy to tylko kreacja mojej bujnej wyobraźni? Nie, była. Była, proszę państwa. Była. Była, nawet jest 3 apteczki. Dobra, zapiszemy. Naszym starym zwyczajem. Dobra. To co? Jedne drzwi już otwarliśmy. Mianowicie te drzwi. Zobaczymy, co kryje się za tymi drzwiami. Frajer pompka z SS. Z SS. Dobra.
O! Widzicie? Ogar, może będziesz miał okazję zobaczyć, jak wygląda niebywały wyjątek na moim kanale, czyli mapka, którą być może, choć wątpię, przejdę na 100%. Pasuje się teraz wrócić tam na początek, prawda? Bo tam były jeszcze te drzwi. Takie, których można było otworzyć, które można było otworzyć kluczem. I tylko kluczem. Tylko gdzie teraz? Ha! Żebym teraz trafił na początek mapy. To by było dobrze. Nie wiem, czy to przejdę. Pewnie nie. Nie, bo tu jest chyba... No ja. Postaram się trafić na początek mapy. To nie tu. To też nie tu. Bo tutaj jest akurat nie. No ale nic, pójdziemy tędy. Spróbujemy. Może tu? Nie, to też nie tu chyba. A może, może, może. Tak, tu jest ten ukryty poziom. Tu są apteczki. Ale jak mam wyjść z tego ukrytego poziomu? Tędy? Najwyraźniej tak. Najwyraźniej tak. Tutaj nie ma nic. Także, żeby się wrócić, to też nie jest takie łatwe. O! Czy to nie jest tędy? Chyba tak. Chyba tak. Chyba tędy. Proszę Państwa. Tu jest ten labirynt, tak? Tak. Tu jest ten labirynt. Do labiryntu. No tak, mamy przejść ten labirynt, żeby dostać się na początek mapy. To musiałbym się wykazać niesamowitą wolą. Ale na szczęście to nie była prawda. I jest tutaj to. Te drugie drzwi, o których mówiłem wcześniej. Dobra. No to jak wiemy, 9 żyć to maksymalna liczba, jaka się wyświetla tutaj na tym panelu. Zbierzmy już wszystkie dostępne tutaj złoto.
Obmacajmy sobie jeszcze tę ścianę w tym ostatnim już, jak się domyślam, pomieszczeniu na tym piętrze. Na piętrze szóstym. I z nadzieją w sercu idziemy twardo do celu, do końca, do wyjścia, do windy. Nie będzie też żadną tajemnicą ani zaskoczeniem, że oczywiście nie mam pojęcia, dokąd mam teraz iść. Na pewno nie tutaj. Jeśli będzie to trwało za długo, to oczywiście włączę po raz kolejny już dzisiaj pauzę. Ale chyba nie, chyba już idziemy w dobrym kierunku. Tak mi się wydaje. Tak jest. Dobra, tu jest wyjście. Podsumujmy sobie. No i dupa zbita. Niestety, ogar. Nie będziesz świadkiem. Chociaż niewiele brakowało. Ten ból jest jeszcze, jeszcze większy. Mniejsza o to. Dobra. Dzięki wam za pooglądanie. Trzymajcie się. Do następnego i no i cześć.